Dzieci zamiast do szkoły chodzić za zwierzętami, ganiają, a ty mi mówisz, że sobie przemyślałeś? Na mi łódź podczas suszy? Nie to, to, to rzeczywiście, to faktycznie głupio wyszło, no bo... Rok temu określiliście kanał GF Darwin jako drogie hobby. Czy, czy, czy w ciągu tego roku, kiedy doszły wam setki tysięcy nowych wyświetleń, coś się zmieniło w tej kwestii? Jest droższe. Tak. <laughs> e, tak, no to, to nie jest źródło... E, z utrzymania. Z utrzymania, więc, więc teoretycznie eee. jest, to, jest to hobby dalej. Eee, pasja i, i inne sprawy. Ja bym, ja bym usunął gumę z mojej buzi. Okej. Okay. Dasz mi czy? Jakbyś chciał to. Przyklej pod krzesło. <laughs> ja bym, będę międlił w rękach. Fu, fu. Eee, więc eee, tak. myślę, że generalnie to jest jakby dalej, dalej hobby. Jest faktycznie droższe, no bo staramy się jakoś eee, poprawiać jakość, nie zawsze nam to wychodzi, ale no. się staramy. E, jakość techniczną i też, też artystyczną. I też próbować nowych rzeczy. Tak. A co za tym idzie, to musimy technologicznie tak, się, się w jakiś sposób tam no, iść do przodu. I tak inwestować. O, tak, bo to jest jakby ciągle inwestycja. W jakiś no. sposób, można tak to nazwać. To jest zawsze łatwiej wrzucać pieniądze, myśląc, że to jest inwestycja, niż że właśnie się coś <grym> straciło. <Traciło. grym> tak. Jakby się wrzuciło pieniądze w błoto. No właśnie, bo YouTube jest dość jakby niewdzięcznym miejscem, nie? bo z jednej strony jesteście Wy i Wasze produkcje, które wymagają zaangażowania mnóstwa osób, a z drugiej strony no, większe wyświetlenia mają goście, którzy siedzą sobie przed komputerem w domu i grają w gry tak, i, i prowadzą let's play. To Was nie zniechęca jakby do, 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 do dalszej pracy? Każdy ma tam swoje poletko na tym YouTubie. Takie mam wrażenie. I my nie możemy porównywać, albo jakby stawać... Ani konkurować? Ani konkurować, albo patrzeć na nasze, nie wiem, na jakiś nasz progres w takim kontekście. To znaczy, gdybyśmy mieli patrzeć pod kątem, że ktoś ma więcej wyświetleń, a prowadzi kanał o gamingu, no to to jest idiotyczne, bo, bo my nie prowadzimy kanału o gamingu. No nie możemy po prostu brać pod uwagę wyświetleń innych względem naszych. Tak, i się tym sugerować dołować, albo sugerować. Dołować, Bo to bardzo prosto byłoby wpaść w taki dół, żebyśmy z niego nie wyszli. Tak. Nie macie kryzysy? Takie, takie, kryzysy twórcze, że już po prostu, Co? o Skąd? Gdzie? Gdzie, My? Kryzys. Widzisz tu kryzysowych chłopaków z, z depresją i z myślami sam, samobójczymi. Tak. Nie. No i może, może, może to coś jest, jest. Ale, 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 kryzysy się na pewno zdarzają. Tym bardziej przy... to bardziej teraz. Tym bardziej teraz. W tym momencie. W tym... <laughs> nie no, jakby... No są jakieś tam, Jezu chy, Chryste, jakieś mom momenty kryzysowe, no ale... Nie, no zawsze jest jakiś moment kryzysowy, kiedy jesteśmy coraz bliżej premiery, wszystko się sypie, nic się nie składa do kupy, tak. a terminy gonią, a ludzie czekają i w ogóle... Są takie momenty, że kończymy na przykład zdjęcia i mamy takie... To, to co? To... Kanaba? Kanada. Kanada. No. Jedziemy łowić ryby. No to tyle. Zostawmy to i <laughs> po co nam to? Ale, ale potem nie wiem, ja kilka dni od premiery odcinka i pojawia się nowy pomysł i, i mamy takie a, super po prostu. No to, to to musimy przynajmniej jeszcze to musimy zrealizować, bo, bo, bo chcemy zrealizować, tak, bo, bo szkoda będzie tego nie zrealizować, więc tę Kanadę odsuńmy jeszcze na później. No i tak tak to w kółko. Nie budzi się, nie budź. Nie żyję. Nie Czy występ w filmie Darwina jest już jakąś rodzajem nobilitacji dla kogokolwiek? Czy niekoniecznie aktor, czy, czy, czy ktokolwiek? To z nam jest ciężko o tym mówić, mhm. bo wiesz, no, z naszego punktu widzenia, co kogo obchodzi nasz, nasz punkt widzenia. Ale wiesz, czy łatwiej ci, Wam się szuka ludzi do, do, do pracy, czy nie? Szczerze to ja mam wrażenie... Kurczę, nie wiem, bo tak naprawdę, póki mieliśmy stary kanał i, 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 i tam kręciliśmy te budowle, Mistrza Otyle i Ludwiki, no to tak naprawdę tylko... w... W tym naszym gronie się babraliśmy i hmm. dopiero w tym nowym kanale, od, odkąd y, zaczęliśmy robić konflikty, dopiero wtedy zaczęliśmy szukać innych ludzi, więc tak naprawdę nie wiemy, czy, czy, jakiś, y, czy nastąpiła jakaś zmiana, że wcześniej ktoś by się wstydził u nas zagrać, a teraz, a teraz już nie. nie. Bo dopiero teraz tak naprawdę Bierzemy szukamy ludzi. ludzi, tak. I, i, i faktycznie. To, co możemy powiedzieć, to, że ludzie, z którymi już pracowaliśmy i których zaprosiliśmy do współpracy, to się chętnie zgadzali tak. I, i ten, i, i nie było problemu. To fantastyczni aktorzy. Yy, więc w sumie tyle w tej kwestii, ale czy to jest jakaś nobilitacja, czy, czy to już coś znaczy? Nie wiem, w branży, nie branży, jak to nazwać. Szczerze wątpię. No. Mam, mamy nadzieję po prostu chyba, że, że przynajmniej mają dobry czas. Dobro, do, do, i, dobrze, i, spędzają ten czas. I... I że mamy nadzieję, że się nie wstydzą tego, w czym zagrali później, jak tak. już oglądają efekt końcowy. No to, to jedyne, co możemy zaoferować, no bo co więcej, no. Ciastko. Ciastka czy jakieś chipsy czasem kupujemy na planie. Woda Woda jest, zgrzewka zawsze jest. Kanapki Marek robię. robi kanapki dzień wcześniej. No, to y, są taki catering. To są jakieś korzyści, wydaje mi się, z faktycznie sprawia. Może sobie przejść zjeść kanapkę. Więc w sumie można, można następnym razem, wiesz, w tych mailach tam jak. Zagrobisz u nas? Tak, to, to można napisać, że będzie chips. chips. Kanapka woda. i ciastka. I ener energetyki też, nie? Oj no, są. Są, zawsze są. No. A co, jeśli mógłbyś sam wybrać, dokąd trafisz? A co, jeśli piekło wcale nie jest takie złe? Cześć, nazywam się Sławek jestem dyrektorem wykonawczym w Piekło 2.0 i spółka. Z wykształcenia coś aktorami. Chyba udowodniliście trochę, że, że, że jakby YouTube jest jakby kolejną ścieżką możliwą dla aktora, tak? W sensie do tej, wcześniej było tak, że aktor po szkole mógł pójść do teatru, mógł dostać na uczelni, mógł pójść do filmu, złapać angaż w telenoweli albo nie pójść do reklamówek, tak? Jakby YouTube jest, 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 jest kolejnym miejscem. Jak na waszą decyzję o założeniu kanału yy, zareagowało środowisko, I czy jakkolwiek zareagowało środowisko aktorskie? Ty Tyle, tak na... co mamy kontaktu tak naprawdę z naszymi kolegami, czy z naszymi pedagogami ze szkoły i to, to dochodzą nas raczej, raczej pozytywne yy, słuchy, bo jakby traktują, przez to, że widzą, że nie podchodzimy do tego jak do hałtury, tylko rzetelnie podchodzimy do tematu, to czy to się komuś podoba, czy się nie podoba, czy ktoś się wstrzeliwuje w nasze poczucie humoru, czy nie. Jakoś y, szanuje przynajmniej to, że po prostu robimy coś swojego. Nie? Jakby z tego wychodzą z założenia. I kiedyś było faktycznie tak, że, że można było do, być bezrobotnym aktorem, albo, z, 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 albo dostać robotnym. etat, albo robotnym, albo faktycznie y, zacząć grać w filmach, serialach, jeżeli ktoś komuś się udało. Ale było też mnóstwo ludzi i, i, i dalej jest. Są ludzie, którzy na przykład zakładali własne trupy teatralne, tak. własne, własne grupy, y, y, które odnosiły. Sukcesy, no to, to, to tak można postrzegać w takim razie. No, my po prostu się wzięliśmy y, za, za siebie, wzięliśmy się do tak. kupy, że, że nikt nas nie będzie angażował. Y, nie będziemy czekać, aż ktoś nas zaangażuje, tylko sami po prostu coś zróbmy. No i tylko zamiast robić spektakle i, i szukać sponsorów i teatrów do, do wystawiania sztuk, to po prostu wystawialiśmy no to to też i wystawiamy jest, to na YouTube. to jest kwestia czasu, mam wrażenie, po prostu, że my, my się wstrzeliliśmy w taki czas. I żyjemy w takim czasie, gdzie ten YouTube się rozwija, i był po prostu jakąś naturalną, naturalnym miejscem publikacji. Ja bym chciał, żeby, żeby pojawiło się więcej, więcej na przykład zapaleńców, takich, którzy naprawdę chcą robić coś swojego. Niekoniecznie z założenia dążą do sukcesu, dążą do rozpoznawalności, że jakby chciałbym, chciałbym. Bo, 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 bo... bo fajnie jest, jak jest ważniejsza robota i, i kontent, tak. i, i to, co robimy, po prostu dla faktu zrobienia tego. Jeżeli to przyświeca, zróbmy coś fajnego, bardziej przyświeca, niż dobra, to ja to zrobię, żeby być teraz sławnym, albo ja to zrobię, żeby być rozpoznawalnym, albo ja to zrobię po to, żeby zaraz mnie gdzieś wzięli. Wiecie, tak, żeby, żeby, żeby utrzymywać się z YouTube'a, bo to jest łatwa kasa. A biorą was? W sensie próbują was ciągnąć do seriali, do, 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 do... były jakieś propozycje, których nie byłoby, gdyby nie GF Darwin. Ale były, tylko dotyczące raczej tak, grupy nowy Darwin, tak, tak, raczej ale, ale tak nie, aktorsko, nie, nie było takich raczej propozycji, to nie, że... To, to myślę, że, że to, to, się, to znaczy kompletnie nie mamy przełożenia pod tytułem, że hej, widziałam was na kanale, tutaj zapraszam na casting do serialu, no. to nie, to nie było w ogóle jeszcze Wszystko w porządku, mój uczniu? Tak, tak, wszystko, wszystko w porządku, tak. Na pewno oddychasz dziwnie? Powiedz szczerze. Szczerze tak, mam być, mam być szczery? to ja tylko to wyłączę, żeby móc mówić normalnie. No, sami mówicie wprost o tym, że, że chcecie zrobić coś dłuższego w przyszłości, tak. Hmm. A czy chcecie zrobić coś niekomediowego? Znaczy, komedia jest najbardziej na... sposobem narracji na YouTube, tak? Tak, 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 a czy, tak, tak. A czy zastanawiacie się nad tym, żeby zrobić coś, coś troszeczkę innego? No i to jest, to jest w ogóle fajne pytanie, bo już kilka razy się tak zorientowaliśmy, że my mówimy, no, że chcemy zrobić coś poważnego, <laughs> tylko że co my rozumiemy przez poważnego. No tak. Bo to, to jest pytanie. Nas teraz nie, nie, nie przeskoczymy nagle w robieniu w filmów o, nie wiem, o smutnych, biednych, głodnych dzieciach ze Śląska, które mają przekichane i będziemy snuć dramaty. Tylko bardziej nas cały czas interesuje kino przygodowe, kino jakieś takie, gdzie, które może nas zabrać w trochę inny świat. I mam wrażenie, że w takim kinie, mimo na przykład poważnego jakiegoś problemu, który ma główny bohater czy bohaterowie, Zawsze jest miejsce na komedię. To znaczy, tak. że film musi mieć jakieś takie odelczenie nagle, albo, albo coś, coś takiego. Więc my myślimy o takich filmach. Jak przyjdzie nam kiedyś do głowy zrobienie jakiegoś przejmującego dramatu, to będziemy próbować. Ale przez filmy poważne mamy coś takiego na myśli, bardziej złożone, może niekoniecznie pastycz, tak jak, tak jak 700 jest pastzem. Mm -hmm, mm -hmm. Po prostu nie coś, co stricte jest komedią. To znaczy coś, co. Można byłoby określić gatunku filmowym jako tylko komedia, no, wiadomo, w ka każdym gatunku filmowym jest miejsce na, tak, na śmiech, na, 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 na komedię, na komedię. Ale, ale tak, myślimy sobie o różnych gatunkach filmowych innych, o Mamy, jakimś mam... science fiction, o jakimś fantazji, o... ale tam też jest miejsce, o no, przygodzie, wiesz, na, Tak. miejsce jest na żart, no. Pewnie, że tak. A nie boicie się takiej łatki tych śmiesznych panów z YouTube'a, takiej łatki, że o, jesteście teraz śmieszni, to już musi być śmieszni. Tak, zawsze. dlatego prawdopodobnie nie będziemy grać w tych filmach. No. Bo, bo wiemy, że nasze twarze się będą raczej już kojarzyć. I ludzie oczekiwali po prostu tego, że, że no to teraz oni się nie próbuje grać na poważnie. Tak, próbuje grać na, na poważnie. Dokładnie, tak. Wiesz, tak, tak. I, I to jest coś takiego, co w naszym odczuciu, jeżeli taka łatka powstanie i ludzie na przykład będą tak to postrzegać, to my przestaniemy grać w tych rzeczach i będziemy je po prostu robić. Prowadzić reżysersko, -produk produkcyjnie i, mhm. i scenariusz i tak dalej, bo nam zależy na robieniu rzeczy. Na robieniu przede wszystkim tych na opowiedzeniu tych historii, które pojawiają się w głowie i domagają się opowiedzenia. Zwłaszcza, że jest wiele rzeczy, które opieramy na naszej znajomości, na tym, że się znamy, na to, że, e, że się lubimy, na tym, że, na tym, że mamy taką, taką chemię po prostu, która, która jest wypracowana i, i mamy wspólny rytm. I, I na tym też działają duety komediowe. Simon Pegg, Frost, e, Man Materna, no po prostu frai Lori swojego no. czasu. To są, to są takie duety, które, które faktycznie e, Inspirują. Tak, inspirują i, i, i działały bezbłędnie. No. I działają niektóre do, do, do dzisiaj. A z reguły jest tak, że jeden jest mały i gruby, a drugi jest sekundę Tak, i jest, szczupły, jest coś nie? takiego. Aczkolwiek y, Fry też miał swojego czasu sz, szczupłą tak, sylwetkę. Sylwetki. I oni byli sobie według długie szczupli wtedy. Tak. Jak nie, to któryś przytyje. <śmiech> <śmiech> Teoretycznie brunet powinien przytyć. Ja nie mogę, ja mam autobus zaraz, więc. Aha, no to. Morki, morki dobawiły komentarze pod orkami. W sensie niektórzy ludzie na poważnie pisali: "No, wersja Jacksona jest lepsza." No, wiesz, tak, a no poza tym nie wiem, kurczę, jak, jak faktycznie to jest już przerażające, jeżeli jeżeli ludzie oburzają się na orki z Majorki, że tam obrażamy też pamięć Boga. Boga czy orki? Nie, no bo boga, boga. I to już mam takie kurczę, no to już naprawdę jesteśmy gdzieś za daleko, bo w orkach no ludzie, no tam nic takiego nie pada. Pan Bóg od zawsze chciał orką być. No jeżeli by I, się i co w tym? Przyjrzeć, przyjrzeć tak, tak filozoficzno-teologicznie, to prawdopodobnie tak, bo Bóg, jakby nie patrzeć, no, stworzył sobie wszystko w takim razie i myślę, że spoko byłoby być orką. Że nie? spoko by było. No kurde, jak ja bym był, miał możliwość stawania się dowolnym zwierzęciem albo w ogóle dowolną istotą, dowolnym tym, to myślę, że sporo bym się pływał nie? jako waleń albo orka. Naprawdę. Hej, hej. Z tej strony Marek i Janek z grupy Hej! Maciek? Maciek! Hej, z dupy! Maciek! Słuchajcie, ja strasznie chcę go zobaczyć, więc też tam możecie Kliknicie go zobaczyć. Ta... Ma... Ma... Ja zaraz Słuchajcie, cię kliknę! Nie... Nie słyszę. Słuchajcie, a tutaj na górze yy, jakbyście... Yy, ten kanał. Tak. Tak. Bo w sumie. W ogóle jest super. Czemu nie? Tak. Także. Tak. Weź go rzucić czymś, jak masz jakąś... Nie mam niczego, mam mikroport. Dobra, już, dobra. Uciekajcie i tam klikajcie wtedy. O!